Okej, okay, jestem z powrotem już. Okliki uzbrojone pozęby. Ja jestem gotowy tak samo, więc łażę! Nature! I escaped the arena dungeons with the aid of a helpful fairy. Jab, thought we got rid of that tree hugger! I'm going to find Solarius! He'll be a very different man when I finish with him. Let's bring this to an end. You and me, Scourge! You to the whole smash things up bit and I'll back you up with inspirational monologues. Ja się winged and until he kills himself. Could oh, work if only I'd been magical scourge. Oh! It could have been a very different story. This... Elves are meant to be magical, but I couldn't even make a wing grow. All the other magical creatures mocked me, teased me. Czyżbym ja stwierdzał tak, jak w liceum, lub w, in, lub w gimnazjum, tam też są tacy, że dokuczają. Zobaczymy, czy wytrzymają dwie, dwa uderzenia. Okej, okay, to było dziwne. To jeszcze bardziej. Świetnie. Czyli innym słowem nie mogę używać swojego uderzenia. Nie, Trzeba się zająć tym... po staremu. Browns! Reds! Blues! Reds! Blues! Greens! Browns! A teraz spróbujmy? no nie padają

No te typy są twarde tutaj. Muszę, trzeba to przyznać.

Przepraszam, bo na chwilę. Dobra, już jestem. Wszystkie zwierzęta są biedne w Sylwestra. A no i wszystkie. A nawet kilka dni przed. Biorąc pod uwagę tych ludzi, którzy nie myślą i strzelają. Na kilka dni przed Sylwestrem. Dobra. Mogę iść dalej. Sorry. Anyone would think you were about to take over the world! Shall we continue? I assure you, your complete and total annihilation is just around the corner! As you can see, Florian still has his uses. Helping me play with your little barbarian head for one. By maintaining him, I could bring the sanctuaries down from the inside, piece by piece! That piece of delicious irony isn't lost on you, Scourge. I collected the magic here, fed it back to my citizens until they became pliable and generous. Of course, I sampled a little, took what was mine. And gave people's dreams and nightmares, their will. He will be reborn in me. As I rise from elf to emperor to god. that thing's made of solid magic and it's devouring everything in its path No za ładne to to nie jest, to trzeba przyznać. You can do that. Lord, you are truly a magnificent sight. And I'm sure when you are ready, you will reward me for so my loyalty. Revolutionaries, now is our time to strike at the Empire. We need a hero of the people. Do there. Attack it. Why me? We are all equal in the new people's Republic. It's unsmoken! Get in there! That thing's certainly hungry. Maybe if you could put a few meals on Lex's way, that might slow him down. Great. Great. Uh-oh.

Dobra. Zielonych już schowam. I wezmę zamiast nich z czerwonych więcej. Bo to głównie czerwoni bak, są bardziej przydatni. No niebiescy oczywiście też pozbywaniu się tej mazi. Night without darkness. And that darkness would be you, Master. Au au Zabijaj tą trąbę ode mnie Jestem ciężko strawny Tak, z tym, że teraz trąb, że mi coś dosięgniesz. to będzie ostatnia faza Więc idę się cofnąć Żeby zwrócić Wiem, że tam są też Beczki zablokowały. Nie, 15 wystarczy. A reszta czerwony. bla, tam ma to, sama to zru.